Skoda Favorit Estate, czyli wersja eksportowa na Wielką Brytanię, ma całkiem spory bagażnik, bo jak widzicie, zmieściłem się w nim 400 litrów, po rozłożeniu 1200 litrów. Witam Was na kanale Jarzyna Film. Dzisiaj będziemy sobie opowiadać o tym samochodzie. Znajduje się w Tilbury pod Londynem w Wielkiej Brytanii i mam przyjemność Was tutaj gościć, tak jak i w innych filmach z serii o klasykach, polskich klasykach bloku wschodniego z Wielkiej Brytanii. Dzisiaj opowiemy sobie o tym samochodzie. Zapraszam Was na cały materiał. Siemanko, przedstawiam Wam Darka. Cześć Darek.
Cześć, witam.
Darek, to jest Twoja Skoda, którą kupiłeś rok temu. Co to za Skoda, powiedz nam.
Tak, to jest Skoda Favorit Kombi Estate. To jest 92 rok.
Skoda Favorit Estate, która w Polsce możecie spotkać ją, bo jest to kombi, taki Favorit kombi, który występuje pod nazwą Forman.
Tak, w Polsce jest troszeczkę inaczej. Tutaj jest...
Natomiast tutaj do Wielkiej Brytanii był eksportowany pod nazwą Favorit Estate. Czy ona się różni? No oprócz tego, że wiemy, że ma kierownicę z prawej strony.
Tak, ono ma fajne wyposażenie, bo to jest eksportowe, ma inne fotele.
Mhm.
Smaczkiem jest też ten piękny szlaczek.
No tak, to musi być jakiś element, który skusi Brytyjczyków, musiał skusić Brytyjczyków, żeby kupić, więc dokładamy pasek i od razu już wiadomo, że ten samochód chce się kupować, nie?
<laughs> Tak, no i też ma alufelgi fabryczne, które były prawdopodobnie na eksport.
Aha, okej. Fabryczne. Dobra, tutaj nawet mamy oznaczenie Skoda Favorit. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale możemy tutaj pokazać. Jest. Mhm.
Tak, no to jest typowy 1.3 silnik na gaźniku jeszcze, 58 koni prawdopodobnie.
Mhm. Samochód, który kupiłeś rok temu od pośrednika, od w sumie handlarza, natomiast on jeździł, z tego co wiesz, był w rękach dwóch pań i
Tak, dwóch pań. Tak, jestem trzecim właścicielem tak naprawdę na papierach i...
okej, 32-letni samochód. Ty jesteś trzecim właścicielem, tak naprawdę można powiedzieć, że drugim, nie? Nie licząc pośrednika.
No nie, trzecim, bo były dwie panie.
A trzecim, że on jeździł. Aha, dwie panie, okej. Mhm. Tutaj trochę też można zobaczyć, że ten samochód był czymś więcej niż po prostu z pojazdem pozwalającym przemieszczać się z punktu A do B, bo poprzednia właścicielka należała do klubu?
Tak, tak, poprzednia, do klubu, tak, Skoda Owners.
Mhm. Co to było?
Prawdopodobnie to był klub angielski, w którym były zrzeszone Skody i dość liczne grono, spotykali się, także dużo zlotów, dużo pamiątek, dużo zdjęć.
Słuchajcie, ja mam pierwszy raz okazję zobaczyć i też przejechać się Skodą Favorit z kierownicą po prawej stronie. Te fotele, mówisz, że one jak kupiłeś, one nie były pod pokrowcem, ale naprawdę fajnie są zachowane.
Nie, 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 nie.
To są, mówisz, że fotele eksportowe.
Eksportowe podobno.
Okej, czyli tutaj będąc na Wielkiej Brytanii, też i w innych filmach na moim kanale możecie zobaczyć, jak wyglądało dbanie o klienta eksportowego, można powiedzieć, nie?
Tak, bo na Polskę były takie parciane z materiału.
Takie, no tak. Mhm.
Te są ala takie lotnicze z wstawkami bocznymi.
Okej. Drzwi, które mają może nie z najlepszego plastiku, ale jednak fajne, dosyć pojemne takie schowki.
Schowki.
Co tu jeszcze możemy powiedzieć? Jest szyberdach. Używałeś tego szyberdachu w lecie w Wielkiej Brytanii? Słońce, które <laughs> otwiera, zamyka.
Otwiera się, zamyka. <laughs> Tak. Powiem Ci, nie często, ale próbowałem, ale jest, jest.
Nieczęsto. Okej, jest, okej. To, co zasługuje na uwagę, to bardzo duży bagażnik. Ja prywatnie sam jeżdżę Skodą, jako takim samochodem daily, Octavią i powiem Wam, że naprawdę Skoda dowozi temat dużego 400 litrów.
Dobrze? 400 litrów.
Okej.
Tak, po rozłożeniu siedzeń jest 1200 aż.
Jak widzieliście, człowiek jest w stanie się tutaj zmieścić. Siedzenia, które są dzielone, nie? Więc można sobie też i możemy zobaczyć nawet, da się to rozłożyć.
Tak. Pewnie. Spróbujemy złożyć.
Testowałeś ten samochód pod względem przewożenia jakichś większych gabarytów?
Tak, szafy z Ikei wiozłem.
Proszę, da się? Da się.
Da się, tak. Tu musimy zagłówek przesunąć.
Aha, okej, w ten sposób, dobra. A, czyli one, dobra, tu się nie podnosi ten, ale możemy sobie coś dłuższego tutaj wsadzić.
Ciach.
Aha, dobra, no nie musisz rozkładać.
No i sytuacja z drugiej strony analogiczna.
Wiem, przesuwasz. Kurczę, no. Czyli mamy jednocześnie samochód bardzo praktyczny, ale też i takiego youngtimera, oldtimera, jakkolwiek go nie nazwać. No, 32 lata, jak to w ogóle jest w Wielkiej Brytanii? Z tego, co na jednym z filmów mogło się przewijać, on ma, normalnie jest biała blacha z przodu, żółta z tyłu, ale może być czarna, jak ma 40 lat, czyli za...
Ale to tak, znaczy nie, bo od 25 lat samochody są klasykami, a powyżej 40, jak mają więcej jak 40, już są zabytkami.
No.
I wtedy już troszeczkę jest łatwiej, bo samochody nie muszą przechodzić przeglądu corocznego i możemy właśnie wtedy dowolność, jeżeli chodzi o rejestrację, czyli czarne blachy w starym stylu. No i też są zniżki, na przykład na wjazd do Londynu, ULEZ i inne takie rzeczy, które są, no teraz są restrykcje, jeżeli chodzi o duże miasta.
Mhm. A
To jest klasyk. Fajnym jest rzeczą to, że insurance jest bardzo tani na klasyka.
mhm. Ubezpieczenie,
Tak.
które trzeba wykupić w Wielkiej Brytanii.
Tak, no bo tu są dość drogie insurance na samochód.
Mhm.
Na klasyka jest troszeczkę taniej, no wiadomo, bo to jest samochód, który nie jeździ jakby daily, nie jest na co dzień.
Mhm.
Przeważnie stoi w garażu, dlatego no, można sobie <laughs> pozwolić na takiego klasyka drugiego, trzeciego.
Mhm. To, co też trzeba zapłacić w Wielkiej Brytanii posiadając samochód, to jest opłata drogowa. I ona nie jest tania. Ile to mniej więcej wynosi?
Tak, no tu jest 145 funtów. Kiedyś były takie krążki, to się tax, no to road tax. Tu kiedyś w tym miejscu były takie krążki.
Mhm.
O, tu jest jeszcze jest taki holder po tym krążku został.
Mhm.
I tu się wkładało krążki. Teraz jest to elektronicznie, wiadomo, już postęp.
Mhm.
I to jest 145 funtów na rok. No i wiadomo, to jest samochód 30-letni, także musi mieć sam przegląd co rok zrobiony. Do 40 roku życia co rok musi mieć samochód przegląd, żeby mógł poruszać się po drogach legalnie.
Mhm. Okej. Darek, ty jesteś, jak rozmawialiśmy przed nagraniem, 19 lat w okolicach tutaj Londynu, w Wielkiej Brytanii. Żyjesz tutaj. Przywiozłeś sobie kawałek sentymentu Polski, bo twój tata jeździł Skodą?
Tak, tata Skodą, tak, dwie Skody mieliśmy w domu.
Okej, jak to się, no właśnie, bo chciałem dojść do tego, jak to się podziało, że ty wszedłeś w posiadanie Skody.
Trochę przez przypadek, bo miałem wcześniej innego klasyka, sprzedałem go i szukaliśmy samochodu innego. No i z tego względu, że pewnie gdzieś tam w głowie cały czas ta Skoda była i trafiła się taka fajna faworytka. No i jest. Także troszeczkę serca chcę w nią włożyć. No i myślę, że coś z tego będzie, nie?
Coś miałeś wcześniej, jaki pojazd, jakiego klasyka miałeś?
Forda Capri miałem, dwulitrowego, fajnego w automacie.
Okej.
Także
Z Forda Capri, można powiedzieć, że z Forda Capri przerzuciłeś się na faworytę.
<laughs> no tak, to jest <laughs> no nie tak, ale to jest pojazd, wiadomo, można powiedzieć, z tamtej epoki, z PRL-u, bo w Polsce, no wiadomo, to wtedy Fordów Capri było trochę mniej, bo to był drogi samochód, a to jest chyba sentyment do marki, no i też klasyk już.
Co się zadziało? Okej, okej, no tak, no tak. Też jeździłem. Mhm. Tak. I jednocześnie praktyczny, mówiliśmy o tym, nie?
Powoli Tak, no mówię, ostatnio był taki <laughs> fajny sytuacja, że szafa z Ikei przyjechała klasykiem, bo nie było innego samochodu akurat pod ręką, także przydał się.
Można... Okej. Fajnie. No tak. Otwieramy maskę, żeby wam pokazać silnik tego potwora. 1.3,
Oj tak, na gaźniku.
niecałe 60 koni.
Prawdopodobnie 58 koni.
Okej, ale starcza, nie? To jest takie wozidełko.
No, do jazdy starcza.
Tutaj mamy oznaczenia, tabliczka znamionowa, tak? Tutaj jakieś oznaczenia takie szczególne, że to było eksportowane na Wielką Brytanię.
No, prawdopodobnie ta.
Tu jest Skoda Favorit 135 LS.
Jest tutaj, tak.
Nie wiem, czy to widzicie, ale zrobimy zbliżenie.
Tak.
LS Apollo Red, czyli leci w kosmos.
To jest tak, to jest chyba <laughs> to jest kod koloru i 8302.
Okej. No dobrze. I na razie przez ten rok od zakupu samochód cię nie zawiódł, jeździ.
Nie, nie, nigdy mnie nie zawiódł.
Daje radę, nie?
<laughs> Nie. Do Londynu, z Londynu na Woś pojechaliśmy, zwróciliśmy na dwa zloty, także było ok.
Mhm. No tak. Te samochody stare z lat 90., one są takim fajnym łącznikiem, przynajmniej według mnie, między starą motoryzacją z lat 80., może i nawet wcześniej, te kształty jeszcze takie nawiązujące, ale jednocześnie pozwalają na naprawdę sprawną jazdę bezawaryjną,
Tak. No troszkę wspomagania brakuje, wiadomo, teraz człowiek przysiągł.
Nie? No to wtedy mięśnie się robi, nie?
No niby tak, ale powiem ci, jakbyś miał zawracać, to już tak będzie trochę gorzej.
<laughs> Okej.
No i co, no ja na co dzień automatem jeżdżę, także to wiadomo, trzeba sobie odświeżyć.
Okej. To jest pięciobiegowa skrzynia.
Tak, pięciobiegowa sprzęgło chodzi jak chodzi, no bo to wiadomo, <laughs> inna epoka, ale po kilku minutach człowiek się przestawia, można sprawnie sobie tym jeździć, nie ma problemu, nie jest zawali drogą, te 80 mil pojedzie, także wiadomo, w Anglii się więcej jak 70 nie powinno jeździć, także tyle wyciąga, <laughs> tyle wystarcza, także.
Mhm. Tyle wystarcza. Jest bezpieczna, na pewno nie przekroczy się prędkości zbytniej.
No tak, pod tym względem <laughs> nie da się.
Tak jest. Dobra, no to co, przejedźmy się nią i tyle.
Dobra, to jedziemy, zamykamy maskę, jedziemy.
Dobra.
Spróbujemy odpalić furę. Udało się.
Trudno było kupić taką Skodę? Ty w ogóle szukałeś, bo ty szukałeś Skody, tak? Czy to mogła być 105?
Nie, szukałem klasyka, tak naprawdę innego Forda szukałem, ale
Nie. Okej. Aha, okej. Los chciał, że nakierował cię na...
tak, było ciężko z tym Fordem, bo albo cena, albo wiadomo stan. I tak naprawdę ten sentyment chyba jednak coś tam w głowie o tej Skodzie mi siedziało i trafiła się ta Skoda od tego pana, ale no nie było łatwo. Wcześniej też patrzyłem później na inne Skody, także albo są w takim agonalnym stanie, albo po prostu no ciężko, ciężko, ciężko.
A powiedz mi, ile Skód było eksportowanych, może nie w liczbach, ale...
Z tego co wiem, było ich sporo w UK, bo po starych zdjęciach, gdzieś po fotografiach, czy w różnych w internecie można sprawdzić, naprawdę ich sporo jeździło.
No samo to, że klub Skoda w Wielkiej Brytanii, nie?
Tak.
To się nazywało, poczekaj, jak to było, Skoda, tutaj patrzę teraz na nazwę, Skoda Owners Club, no to Owners Club GB, Great Britain, no to też by wskazywało na to, że tutaj jakieś zainteresowanie tymi Skodami było, nie?
Owners. Tak. No, ja mam dwóch kolegów, co mają, jednego takiego dobrze znam, który ma Skodę, tylko że ma faworytkę krótką, tą zwykłą.
Mhm.
I też jeden ma Formana, ale to tak z południa Anglii jest. Ale wiem, że ma na pewno, też jeździ, bo nawet pomagał mi w wyborze insuransu, Classic Insurance'u. Także jest ich na pewno kilka jeżdżących. No i co? Fajny samochód.
Okej, jeździsz na zloty tutaj w okolicach Londynu.
Tak, no teraz jest taki martwy sezon, bo jest zima, ale no taki jest zamiar właśnie od wiosny już my też organizujemy z Fans of Classic Cars kilka imprez, także Krzysiek już tam myśli, żeby <laughs> dobrze coś wypadło.
Mhm. Podziała, to będziesz...
Tak.
Okej.
Także na pewno pewnie się gdzieś zobaczymy. No i myślę, że pojeździ jeszcze trochę, bo silniczek jest fajny, bo ma tylko 42 tysiące przejechane od początku.
O! To jest w milach, tak?
Tak, 42 tysiące mil, także to nie jest dużo, nie?
32 tysiące mil, okej. Czyli jakieś 60 parę tysięcy kilometrów.
No, ponad 60 tysięcy.
No to jak na 30, można powiedzieć, że jak na 32-letni samochód, no to nic.
Tak, no bo nie jeździł za dużo, no on był klasykiem, później już te panie tylko jeździły na zloty i nie był chyba daily samochodem, a jak był, to był krótko.
<laughs> To jest nic. Tak. Mhm. Mhm. Okej. Ale wiesz co, no tak patrząc po tym samochodzie, to naprawdę widać, że jest w bardzo fajnym stanie. Może nie jest to fabrycznie nowy i wszystko, ale jak na jakość tych plastików i tego wszystkiego, to tutaj jest to naprawdę fajnie wszystko zachowane, szczególnie fotele.
No nie jest.
No dobrze, jakbyś tak miał popuścić wodze fantazji, marzeń, to co jeszcze by w twoim garażu stanęło? Może jednostanowiskowe, może dwu, ale coś tam jeszcze by się zmieściło, to co mogłoby być, gdyby budżet był nieograniczony?
A mi się Ford Mustang podoba w ogóle, lata 60., no to 67 to piękny Mustang w tej budzie, ale tak realistycznie to jednak chyba do Forda Capri.
A, okej. Mhm.
Jak chciałbym mieć Capri tego 2.8 na pełnym, znaczy na wtrysku.
Byś wrócił. Okej.
Także
A skąd ten Ford? Skąd marzenie o Fordzie?
też w rodzinie kiedyś dawno w Polsce miałem właśnie wuja, który miał Forda i tak mnie trochę jakby zaraził.
Tak? O.
No i tak kurczę, piękny jest. W ogóle ta linia jego jest śliczna i no trochę żałuję, że tego swojego sprzedałem, ale po prostu tak, życie, ale no szukałem czegoś innego, a też jakby no mam ograniczony garaż.
Tak. Życie. Czasami tak jest.
Co prawda jest na dwa samochody, ale zawsze
No tak. Garaż jest głosem rozsądku.
tak, jest na dwa samochody.
<laughs>
Mam syna, który też zaraził się troszeczkę pasją do motoryzacji i cały czas coś dubie, jakieś samochody składa, nauczył się malować, także też miał swojego Capri, też go troszeczkę tam jakby zaraziłem.
Mhm. Tak? O.
No i w sumie no, cały czas w tym garażu coś się dzieje, no i niestety jest trochę ograniczony nieraz akces, dostęp do niego.
Mhm. Tak.
Dlatego, no mówię, to też trzeba wszystko przemyśleć, no już wiadomo, żona się pogodziła z tym, że zawsze coś w garażu stoi.
Słuchaj, Darek, zawsze możesz powiedzieć, że masz kolegów, którzy mają 2, 3, 5, więc punkt widzenia, będziesz szczęśliwa, że tylko masz jeden.
<laughs> No ja wiem, tak.
<laughs>
No mówię, plusem jest to, że ten insurance nie jest drogi, bo tak, no to jest na klasyka to jest 120 funtów ja zapłaciłem, także to są bardzo małe pieniądze.
Okej. No tak, bo koszty tutaj mogą być. Mhm.
Ja jeżdżąc na taksówce to nieraz płaciłem miesięcznie tyle za insurance na właśnie na kaba, na taksówkę miesięcznie, a tu płacę na rok tyle, także nie jest źle.
Mhm. Okej. To jest taka trochę ciekawa rzecz. Zmiana biegów. Tu jest poodwracane, prawa strona kierownica, ale biegi oczywiście zostały tak jak są, więc jak jedynkę często się wrzuca, to pasażer tam musi się <laughs> przesunąć, nie?
<laughs> Tak. To pasażer dostaje po kolanie, tak. Dokładnie.
I z takich ciekawostek jeszcze rzeczy, które zostały, nie wiem, już nie pamiętam jak w Polonezach i w FSO, ale otwieranie tutaj maski z przodu.
Mhm, zostało po lewej.
Dźwignia jest z lewej strony, tak?
Oryginalnie jakby zostało, tak.
I co tu jeszcze jest z lewej strony w porównaniu serwo? Co tutaj jest?
Tak.
Tak, okej.